Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was rozpakowanie Noctua N H D czternaście, ale jest to dokładnie model S E dwa tysiące jedenaście, czyli cooler dedykowany typowo na podstawkę Intela L G A dwa tysiące jedenaście. Także zapraszam Was na mój film. Noctua N H D czternaście z pewnością jest znana wielu z Was, a to dlatego, że ten cooler na rynku jest od dłuższego czasu, także z pewnością widzieliście go niejednokrotnie. Tutaj mamy do czynienia natomiast z edycją specjalną, dlatego jest S E dwa tysiące jedenaście, ponieważ jest to Special Edition dla podstawki Intela L G A dwa tysiące jedenaście tylko i wyłącznie. Sześć rurek cieplnych, asymetryczny design, czyli mamy niesymetryczną budowę coolera. Mamy dwa wentylatory regulowane za pomocą P W M, bardzo dobrej jakości użyte komponenty do budowy tego coolera, jak i również SecuFirm dwa, czyli tutaj jest nowy system montażowy na podstawkę dwa tysiące jedenaście. Na tej stronie opakowania mamy dane techniczne naszych wentylatorów. Są tutaj dwa dołączone, czyli jeden jest to N F P dwanaście P W M, drugi N F P czternaście P W M, czyli dwunasto i czternastocentymetrowy. Kilka szczegółowych danych. W obydwu mamy oczywiście zastosowane łożyska bardzo znane w przypadku firmy Noctua, czyli S S O. Maksymalne obroty dwunastocentymetrowego wentylatora tysiąc trzysta, po użyciu reduktora do dziewięćset je redukujemy. Przepływ powietrza w metrach sześciennych na godzinę odpowiednio dla obrotów tysiąc trzysta i dziewięćset mamy dziewięćdziesiąt dwa i trzy i sześćdziesiąt trzy i cztery metra sześciennego na godzinę. Poziom głośności odpowiednio również dziewiętnaście i osiem i dwanaście i sześć decybela. Zużycie prądu zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć wata i żywotność aż sto pięćdziesiąt tysięcy godzin. Wentylator czternastocentymetrowy, tysiąc dwieście obrotów maksymalnie, po redukcji do dziewięćset obrotów tutaj możemy zbić sobie obroty wentylatora. Odpowiednio przepływ powietrza w metrach sześciennych na godzinę sto dziesięć i trzy, osiemdziesiąt trzy i siedem, poziom głośności dziewiętnaście i sześć, trzynaście i dwa, jeden i dwa wata, pobór prądu i również żywotność sto pięćdziesiąt tysięcy godzin. I same wymiary naszego coolera: sto sześćdziesiąt wysokość na sto czterdzieści szerokość i sto trzydzieści głębokość. Waga bez wentylatorów dziewięćset gram, z wentylatorami grubo ponad kilogram, jeden kilogram dwieście czterdzieści gram. E, użyte materiały aluminium, miedź oczywiście, podstawa jest miedziana, natomiast jest niklowana i kompatybilność tylko i wyłącznie z socketem dwa tysiące jedenaście. Tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o nasze opakowanie. Tutaj tak naprawdę te rzeczy, które, o których mówiłem, się powtarzają, także nie będę się powtarzał. Jedna rzecz, którą warto dodać, dołączoną mam oczywiście pastę Noctuy N T H jeden, także bardzo wysokiej klasy pasta termoprzewodząca. Teraz otworzymy sobie nasze opakowanie i zobaczymy, co mamy w środku.
Na początek oczywiście akcesoria w dużym dość opakowaniu. Śrubokręt, nierozłączny element kulerów Noctua. Instrukcja obsługi oczywiście, jak montujemy, może się przydać dla osób, które nie robiły tego wcześniej. Elementy montażowe, wszystkie. Na podstawkę przypominam dwa tysiące jedenaście i cztery kołki gumowe. Nie wiem do czego, ale później się przekonamy. Oczywiście do wentylatora, wiem, że do wentylatora, natomiast nie wiem, dlaczego akurat dołączone są tutaj do tego zestawu, ale zobaczymy. W drugiej torebce mamy pastę wcześniej wspomnianą, czyli N T H jeden. Mamy wszelkie reduktory, kabel przedłużający również, jak i rozgałęźnik cztery pin do dwa razy cztery pin. Także możemy sobie spokojnie podpiąć obydwa wentylatory pod jedno wejście na płycie. Pozwólcie, że to sobie zdejmę i teraz przejdziemy sobie już do naszego ups, kulera. Tutaj mamy, zobaczcie, nie mamy gąbki wprawdzie, ale jest podwójny karton zabezpieczający nasz kuler, także z tym nie ma problemu. To samo mamy na spodzie, ale tutaj jeszcze coś jest. Pewnie też będzie zabezpieczające tylko i wyłącznie. Tak, tutaj kartonik na spodzie zabezpieczający. No zapakowany jest jak naprawdę pancernie, bym powiedział. Widać naszą podstawę kulera. Dajcie mi chwilę, żebym tutaj ogarnął to wszystko. No jest duży, nie powiem. Zresztą tego się spodziewałem, szczerze powiedziawszy. <clears throat> Tak prezentuje się nasz kuler w całej okazałości, także naprawdę jest to potworek. Na górze, na każdej z wież, zobaczcie, mamy logo Noctua, sześć rurek cieplnych, dwie potężne wieże, dwa wentylatory, pierwszy dwunastocentymetrowy, ten tutaj w środku czternasto. Obydwa, widzicie, są zamontowane już na kulerze podczas transportu. Bardzo łatwo się je zdejmuje, także tutaj nie ma z tym najmniejszych problemów. I żeby zamontować ten kuler, musicie z pewnością wyjąć ten środkowy wentylator, ponieważ tutaj, jak zobaczycie, mamy śruby już przytwierdzone na stałe do przykręcenia naszego kulera. Także tak to wygląda. Słuchajcie, asymetryczna budowa. Zauważcie, że tutaj podstawa naszego kulera jest przesunięta w tą stronę. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Nie jest to jakaś wielka różnica. Czekajcie, żebym ja ręki tutaj nie... Nie jest to jakaś wielka różnica, ale jednak jest. Także sądzę, że tutaj chodzi o kompatybilność z jakimikolwiek radiatorami na płycie, czy też, ja może na razie tak to zrobię, czy też pamięciami RAM. Podstawa bardzo ładnie wyszlifowana, także tutaj nie ma się do czego doczepić. Oczywiście Noctua zawsze robi porządny sprzęt. Sześć wspomnianych wcześniej rurek cieplnych. Tak to wygląda od spodu. Zobaczmy teraz na finy. Finy są naprawdę dość szeroko od siebie rozstawione. Także tutaj nie trzeba będzie wysokich obrotów wentylatora, żeby przepchnąć powietrze i efektywnie schłodzić nasz procesor. Tak to wygląda. I teraz założę sobie tutaj na podstawę naszą osłonę, żebym nie porysował niczego. Tak zróbmy sobie taki rzut okiem kulera w ten sposób.
I nie pozostaje nam teraz nic innego, jak przetestować sobie to cudo. I porównam go do Noctua N H U czternaście S, także będziemy mieli porównanie kulera jednowieżowego do dwuwieżowego z tej samej stajni, czyli od Noctua. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.